Cześć, dziś pokażę Wam, jak zrobić ciasto marchewkowe. Potrzebujemy jedną i jedną czwartą szklankę oleju, cztery jaja, dwie szklanki drobno utartej marchewki, dwie szklanki mąki, dwie szklanki cukru, dwie łyżeczki proszku do pieczenia, dwie łyżeczki cynamonu, dwie łyżeczki sody oczyszczonej, szczypta soli, orzechy i rodzynki. Tak od razu mówię, przygotujcie dużą miskę. Teraz ubijamy jajka z cukrem na puszystą masę, dodając mąkę oraz olej. A tak wygląda powstała masa. Teraz czas na mąkę, Dodaw- dodawanej na zmianę z olejem. Okej, teraz tak to wygląda. No i dodajemy teraz resztę składników. Najpierw proszki.
Mm.
Cyna, soda, proszek do pieczenia i sól. Po dokładnym wymieszaniu składników teraz czas na nasz główny składnik, czyli marchewkę. Dosypujemy rodzynki, orzechy i mieszamy. Wylewamy do formy. Ciasto pieczemy w stu osiemdziesięciu stopniach na czterdzieści minut. Zostało mi jeszcze trochę ciasta, więc zrobię trzy małe babeczki. Ok, teraz robimy lukier. Dwie łyżki margaryny. Dwie łyżki śmietany. Dobra, to cukier. Teraz trzeba poczekać, aż wszystko się ładnie rozpuści. I po chwili dodajemy cukier puder. Wyłączamy i do gęstości dodajemy cukier puder. Ok, i teraz przelewamy na nasze ciasto marchewkowe. Potem można je jeszcze ładnie przyozdobić, na przykład orzechami. I tak się prezentuje nasze piękne, pyszne ciasto marchewkowe. Smacznego!